Dobry wieczór, kochani. Tak na szybko, bo zaraz idę spać. Jak w temacie filmu. Chciałbym, bo przyglądam się od 2 dni temu, co się dzieje w Polsce. Zazwyczaj tego nie robię, bo mnie tam nieszczególnie interesują jakieś przepychanki, zwłaszcza teraz, jak tam niby PiS doszło do władzy, PO odeszło do opozycji, coś tam, pierdzielenie, napychanie się i tak dalej. Przestało mnie to interesować głównie dlatego, żeby nie kłócić się ze znajomymi, ale muszę wam powiedzieć jedną rzecz. To są moje refleksje i chciałbym, żebyście sobie je przemyśleli, jeżeli oczywiście chcecie. Oglądałem wczorajsze obrady parlamentarne, te późnonocne, te takie bardzo ostre, te gdzie tam niby ktoś kogoś popchnął, ktoś kogoś pobił, Kaczyński wyszedł i nazwał PO-wców mordercami i tak dalej, bla, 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 bla. No i się dzieje, tak? Moi drodzy, jak w tytule. W Polsce jest szykowana wojna domowa. Otwórzcie oczy. I teraz zupełnie niezależnie od tego, czy popieracie PiS, czy PO, czy Kukiza, czy Nowoczesną, czy nic nie popieracie, bo nie macie na to czasu. Noszą nas wszystkich emocje. Wszystkich. Was w Polsce szczególnie. Tu w Anglii też noszą nas emocje. Tylko że my na to rozmawiam i rozmawiałem przez te ostatnie parę dni z moimi tutaj polskimi znajomymi, kolegami, koleżankami i tak dalej. Mamy swoje poglądy różne, mamy swoje poparcie dla różnych partii, ale znajdujemy jedno sedno. Wszyscy zgadzamy się co do jednego. Ktoś lub coś próbuje bardzo silnie i jak dotąd dosyć skutecznie zdestabilizować polską scenę polityczną. To się dzieje na naszych oczach. Ludzie się tam podniecają tym, że tu Kaczyński, prawda, na tym, że tu ta Kamila Pihowicz, tam tak zwana myszka agresorka, że jakiś tam inny poseł, inna posłanka, ktoś tam, coś tam, tu się dzieje, tu jakaś afera, tu coś tam, tu sądownictwo, tu niezależne, niezawisłe sądy. Słuchajcie, ja wam coś powiem o tych niezawisłych sądach. Ja nie jestem prawnikiem. No i chyba dzięki Bogu. Natomiast co do niezawisłych sądów i tego, co się teraz dzieje wokół tych niezawisłych sądów, ja nie popieram, może inaczej. To nie jest kwestia popierania działania obecnego rządu i obecnej partii rządzącej. Zaraz za chwilę o partiach wam powiem. Obecnej partii rządzącej, ale ten wrzask, który się dzieje po drugiej stronie, świadczy tylko i wyłącznie o tym, że komuś wyrywają koryto. A ja jeszcze mieszkając w Polsce przez długie lata, ja mam przyjaciela bardzo serdecznego jeszcze z liceum, który jest komornikiem. Mam przyjaciółkę bardzo serdeczną jeszcze z liceum, która jest sędzią. W Polsce mieszkając, nieraz piliśmy wódkę, nieraz przyjaźniliśmy się bardzo dobrze. Mam jeszcze innego przyjaciela też z liceum, który jest komornikiem, ale niestety urwał mi się z nim kontakt, ale to nieważne. Z tymi, z którymi kontakt miałem, Mogę powiedzieć zupełnie teraz zupełnie otwarcie, jak na to patrzę, jak oni żyli i w jaki sposób pracowali i co robili, to była kasta nie do naruszenia. Nie do ruszenia. I teraz kasta nie do ruszenia robi wszystko, żeby ruszyć was, czyli obywateli, do tego, żebyście rzucili się sobie do gardeł. A właśnie to robicie, bo ja obserwuję dyskusję na Facebooku, ja obserwuję dyskusję w przestrzeni publicznej, ja obserwuję dyskusję poprzez artykuły, które są pisane, a które są potem poddawane komentarzom. Ludzie, wy się tak żrecie, a nawet nie macie zielonego pojęcia o tym, że was napuścili na siebie. Jak wściekłe psy. Opanujcie się. Wyciszcie emocje. Pomyślcie chwilę o tym. Nie ma żadnego znaczenia, czy rządzi, czy partia, którą popieracie, jest rządzącą, czy partia, która popieracie, jest w opozycji, to nie ma teraz znaczenia. A dlaczego? Dlatego, że partie zostały wybrane. Ja słyszałem te słowa wczoraj, jak oglądałem tą sejmową batalię. Suweren nas wybrał. Jedna partia krzyczy, druga krzyczy, nas też wybrał suweren. Jaki kurwa suweren? O czym wy gadacie w ogóle? Kto to jest suweren? Mówicie o wyborcach? No tak, wybrali was. Mówię teraz do parlamentarzystów. Wybrali was. Po to, żebyście ich reprezentowali i ustanawiali prawo i regulacje dla obywateli. A tymczasem co się dzieje? Żrecie się, wyrywając sobie wzajemnie koryto. PiS przejęło koryto, a PO się drze, PO z Nowoczesną do spóły, drą mordy jak świnie, które zostały odstawione od koryta. PiS to świnie, które przy korycie teraz siedzą i wpierdalają ile wlezie. Mało tego, plują w to koryto, jak już skończą jeść, żeby czasem się inne świnie nie najadły, czyli PO i Nowoczesna. Czy to są reprezentanci narodu? Ja tak zadam czyste retoryczne pytanie, odpowiedzcie w komentarzach, albo nie odpowiadajcie wcale, albo odpowiedzcie sami sobie w myślach. Czy to są reprezentanci narodu, czyli suwerena, jak to ładnie nazwano. Żrą się na waszych oczach, na naszych oczach. Za nasze pieniądze, bo ich pensje poselskie pochodzą z naszych podatków. Znaczy z waszych, z moich nie. Dzięki Bogu. Może dlatego jestem taki spokojny. A na waszym miejscu byłbym wkurwiony, gdybym zapierdalał teraz w Polsce na to, żeby spłacić kredyt za mieszkanie, kredyt za samochód, na wyprawkę dla dzieci, żeby coś jeszcze może zjeść, może nawet na jakiś urlop wyjechać, jakby się udało. Nie?
ZUS pochłania takie ogromne pieniądze, podatki idą takie niesamowite. A wy się żrecie między sobą. Powinniście, skoro jesteście takimi agresywnymi wilczkami, mówię o was w społeczeństwie, to powinniście się rzucić do gardeł tym, których wybraliście, a którzy absolutnie was nie reprezentują. Myszka agresorka, Petru, Swetru, Kaczyński, Schetyna, Niesiołowski, Macierewicz. Nazwiska chyba wam znane, nie? Dzisiaj przeczytałem bardzo ciekawe zdanie w internecie. I ono mnie też zainspirowało trochę do tego, żeby to nagrać dzisiaj. Opozycja powinna być od tego, może inaczej, ci, którzy krzyczą teraz na ulicach, rzekomo tam jakieś tłumy pod Sejmem demonstrują. Dobrze, niech Polacy demonstrują, tylko że Polacy powinni, skoro demonstrują, im się nie podoba, to powinni zburzyć stary system i powołać nowy ustrój. A tymczasem żrą się między sobą w dwóch obozach. Stara mafia, nowa mafia. Stara mafia PO drze mordę, że już nie jest przy korycie. Nowa mafia PiS nie drze mordy, chociaż też wydziera, ale wpierdala wszystko to, co wcześniej wpierdalało PO. Bądźmy szczerzy i obiektywni. Wielka awantura o podwyżkę paliw przez PiS. Dobra, no nie jest to dobre, nie? Podwyżka paliw przez PiS. Tylko dlaczego mordę drą ci, mówię o tych, którzy popierali PO i popierają, i zapominając kompletnie o tym, że w trakcie rządów ośmioletnich Platformy Obywatelskiej właśnie paliwa w Polsce podrożały dwukrotnie. No teraz drożeją już czterokrotnie. No, ja nie mówię, że PiS jest święty, ja nie mówię, że PiS robi dobrze, PiS robi chujowo, ale PO nie było lepsze. O co się kłócicie? Mówię do was teraz, obywatele polscy, mieszkający w Polsce. O co wy się kłócicie tak naprawdę? Która mafia lepsza? Która wam mniej zabierze? Wszystkie wam zabiorą dokładnie tyle samo albo więcej. Postulowałem kiedyś dawno temu, ale nie będę tego postulatu podejmował. Dla tych, którzy pamiętam, tylko powiem, że chodziło mi o to, żeby otoczyć Sejm na Wiejskiej w trakcie Zgromadzenia Narodowego kordonem, obłożyć słomą. Więcej nie powiem, żeby nie było, że nawołuję do nienawiści albo do jakiejś zbrodni. Nie, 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 nie. Kochani, suweren ich powołał. Jednych, drugich i trzecich. Suweren powołał. To niech suweren ich teraz odwoła. Zamiast się żreć między sobą, zamiast się bić między sobą, zamiast się kłócić o to, kto jest większym patriotą. Wczoraj to widziałem na tej sali sejmowej. Jedna i druga strona, i partia rządząca, i opozycja darli mordy o tym, jakimi oni są wielkimi patriotami. Gdyby kurwa byli wielkimi patriotami, to by zajęli się pracą na rzecz obywateli i państwa, a nie kłóceniem się o to, Kto ma rację i która racja jest bardziej mojsza. I przede wszystkim walką o pieniądze. A co do tych sejmów, sądów, przepraszam, co do tych sądów, wiecie co? Rozpierdolić to całe sądowskie towarzystwo w pizdu. Zobaczcie sobie taki film, ja go wczoraj oglądałem, zupełnie przez przypadek mi się wyświetlił, nie wierzę w przypadki, wyświetlił mi się w podpowiedziach na YouTubie, sobie zobaczyłem po raz kolejny. Film pod tytułem Komornik z takim aktorem o nazwisku Chyra. Proszę sobie zobaczyć, jak wygląda sitwa prawnicza w małych miastach. W dużych miastach jest jeszcze lepsza. I tak to wygląda w Polsce. To nie jest przesadzone, to nie jest fikcja literacka. To jest fakt. To jest sitwa. Czyli Polska jest krajem, w którym idzie się siedzieć za ukradzenie batonika w Biedronce, natomiast na wolności chodzą ludzie, którzy ukradli kamienicę za miliony złotych i śmieją się w twarz, albo tacy z Amber Gold, którzy nakradli miliony od ludzi ciułaczy i śmieją się w twarz wymiarowi sprawiedliwości. Czemu mu się śmieją w twarz? Bo wymiar sprawiedliwości im na to pozwala, bo dostał od tego swoją dolę. Rozpierdolić to całe towarzystwo, moi drodzy. Nie powoływać kolejnego wymiaru sprawiedliwości pod egidą PiSu, który będzie taki sam za chwilę jak ten pod egidą PO. Rozpierdolić to towarzystwo, moi drodzy. Przestańcie się kłócić, bo tak naprawdę stoicie po tej samej stronie barykady. Mówię do was wszystkich, niezależnie od tego, czy popieracie PiS, czy PO, czy jakiekolwiek inne ugrupowanie. Jesteście obywatelami na dole. Stoicie po tej samej stronie barykady. Po drugiej stronie barykady są ci, którzy na waszych oczach w Sejmie się kłócą, wyzywają, biją i tak naprawdę śmieją się z was. Przemyślcie to sobie i nie doprowadźcie do wojny domowej, która właśnie zbliża się do Polski wielkimi krokami. A już nie chcę mówić, że została ona zaplanowana po to, żeby rozpierdolić to całe towarzystwo. Mówię o was, moi drodzy Polacy. Przemyślcie to sobie. Życzę dobrej nocy, a właściwie dobrego dnia, bo to takie poranne nagranie będzie. Dobranoc i dzień dobry.